Witam was na kanale Szama.
A dzisiaj będziemy podczas naszego mukbanga odpowiadać na wasze pytania z Instagrama, ponieważ wrzuciłem Instastorkę, żebyście zadawali pytania, bo będziemy na Szamę nagrywać mukbanga.
Mamy przygotowane jedzonko przez naszą asystentkę. Ona tego nie gotowała, ale nam to sprowadziła. <laughs>
Jakby nam to gotowała, stary! To by było dobre.
Stary, to byłoby niesamowite.
No i co, po kolei może, co mamy w ogóle tak do jedzenia też, bo możecie być ciekawi. Mamy placki ziemniaczane z gulaszem, z mięsem wieprzowym, pieczarkami, cebulą i papryką.
Dokładnie tak.
Ja w ogóle nie jestem fanem pieczarek i nie lubię pieczarek, więc nie tknę na pewno pieczarki.
Jasne, no możesz sobie odłożyć, nie ma żadnego problemu.
No tak, to na sto procent.
Następnie mamy onion ringsy. To są bodajże chyba papryczki, nie? Zapanierowane.
Tak, papryczki jalapeno razem z serem w środku, więc mamy to dodatkowo jeszcze do jedzenia. I to jest chyba empandas jakoś tak, to jest taki też...
Meksykański czarny pierożek. Następnie mamy khinkali, tak samo z mięskiem.
Sprawdzimy. No ja pierwszy raz w ogóle będę jadł khinkali, nigdy wcześniej nie jadłem, więc jestem mega ciekaw.
Ja też.
Mamy też tikka masala z serem paner, nie mamy z mięsem, ser paner, do tego tutaj mamy chlebki nan.
Jeden na chili, drugi jest bodajże garlic albo cheese, nie pamiętam.
Okej. No i co? Quesadillka z kurczakiem i dodatkowo nachosiki i co?
Takoski.
I takoski, nie? Z dwoma kukurydzami, więc zobaczymy, czy to w ogóle przyjemy dzisiaj. Czuję, że nie. A jeżeli wy czujecie, żebyście to przejedli, to subskrypcja, łapka w górę i napiszcie komentarz. Może o, napiszcie komentarz i jakieś pytanie do kolejnego mukbanga.
Yy, yy.
I za kilka miesięcy będziemy nagrywać kolejnego mukbanga, to dokładnie, nie będziemy dawać na Instagrama, tylko tu już możecie napisać w tym momencie, jeżeli chcecie się czegoś dowiedzieć o, o kanale Szama.
O, zajebiście. To wiemy, skąd mamy wziąć to pytanko. Zaczekajmy na nasze pierwsze pytanko i zacznijmy jeść powolutku.
Tak, Julia, asystentka, ma tutaj nasze pytania. Ja to w ogóle tak przystawkowo może właśnie, papryczka, żeby trochę też się rozgrzać.
Okej, ja biorę tłuściutkie, fajne, trochę przeleżało.
Ej, dobra ta papryczka, z czego ona jest? Z restauracji jakiej?
Dos amigos.
Dos amigos.
Ej, dobra, jest fajnie zrobiona.
Ale spróbuj sobie cebulkę.
Nie przepadam za onion ringsami.
Mmm, ostre?
Nie.
Ja się wgryzam w pierożka. Albo może nie, rozkroję go.
Możesz zadawać już pierwsze pytanie.
Czy kanał jest tylko na chwilę, czy na dłuższy czas?
Nie no, nie ma sensu zakładać raczej kanału na chwilę.
Nie chciałoby nam się na chwilę. Znaczy, na pewno będą to jakoś warunkowały wyświetlenia. Jeżeli utrzymamy tak, jak jest teraz, to jesteśmy zadowoleni. Miejmy nadzieję, że to dalej będzie rosło i że coraz więcej osób będzie oglądać Szamę. Jeżeli byśmy drastycznie spadli i nie dowozilibyśmy kontentu i Szama też by się nie opłacała i finansowo, i mało widzów było tym zainteresowanych.
Pamiętajcie, że Szama też kosztuje swoje pieniądze. Nie, nie do końca samo jedzonko, ale sam grafik, sam montaż, sam czas.
Tak. To też sam czas, to nas wszystko też kosztuje, więc no co, inwestujemy jakby w Szamę, bo tracimy...
Na razie Szama jeszcze nie zrobiła pieniędzy.
Tak, na razie na Szamie jesteśmy na minus jeszcze, więc no trudno, no tak jest, to są takie inwestycje YouTube'owe, więc zobaczymy wszystko zależnie od tego, jak po prostu będzie Szama szła. Miejmy nadzieję, że będzie szła coraz lepiej, że coraz więcej osób z was się do nas przekona.
Dlatego jeżeli chcecie, żeby Szama trwała bardzo długo i żeby była long-termowym projektem, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, napiszcie komentarz właśnie z tym pytaniem i śledźcie nas na socialach.
To raczej nie jest kanał na chwilę.
Nie, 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 no nie ma to sensu zakładać kanał na chwilę, nie? Chcielibyśmy, żeby Szama była przez całe nasze życie.
Tak, Szama, uwielbiamy szamać, więc chcemy szamać całe życie, nie?
Mhm.
Proste. Jak się śmialiśmy trochę z tego tikka masala przed nagrywkami, to jest niezłe.
Serio? Mhm.
A skąd Pomysłu na kanał?
Pewnego wieczoru siedziałem sobie i wspomniałem sobie o kanale Chude Byki. No i tak sobie stwierdziłem, w sumie ja z Maksymilianem moglibyśmy stworzyć takie duo.
Mhm.
Byłoby ciekawe dla widza do oglądania. Może troszeczkę mniej byśmy się hamowali, tak? W stosunku do tego, co na przykład yy, jak się zachowujemy u Pawła na filmach. No dobrze, no i był pomysł tego kanału, tylko co trzeba byłoby na nim robić?
Bo uznaliśmy po prostu, że nie chcemy robić kanału jak Chude Byki, bo to będzie zbyt już odbiegać od family friendly.
Tak.
Mimo że nie jesteśmy super bardzo family friendly i tak dalej, to mimo wszystko jesteśmy. Uważamy, co robimy na filmach, jak przeklinamy, to to jest zawsze cenzurowane.
Dokładnie.
Chcemy, żeby mogli oglądać nas wszyscy, a nie ograniczona ilość osób. I uznaliśmy, że Chude Byki po prostu są złym pomysłem dla nas.
Tak, dlatego jedyne co wzięliśmy z tego projektu to to, że jesteśmy we dwoje.
Mhm.
A to, że jemy, po prostu była loteria. Siedzieliśmy sobie na hali w momencie, kiedy zaczynaliśmy myśleć o tym kanale i bodajże ty wpadłeś na to, żeby po prostu robić kanał jedzeniowy w pewnym mieście.
Tak. Mamy masę szamy ogólnie w całej Polsce. Ja mega lubię jeść, interesuję się jedzeniem i to też jest, uważam, że spoko kontrast, bo ja się interesuję trochę żarciem i tak dalej, a ty jest taki hop, i, i idzie, złapie kebaba i zje, nie?
Mhm. Ja jestem taki chłop. Si, si, dlatego fajne jest to, że mamy y, dwa światy, można powiedzieć, jeżeli chodzi o jedzenie.
Tak, jedzeniowe, jedzeniowe dwa światy, no.
Tak. I stwierdziliśmy, że to ma sens. I zaczęliśmy sobie rozpisywać filmy i w dosłownie piętnaście minut chyba wypisaliśmy trzydzieści filmów i stwierdziliśmy, tak, to jest to.
Tak. I uznaliśmy, dobra, robimy, nie?
Tak.
Czy będą może częściej odcinki na kanale Szama, na przykład dwa razy w tygodniu?
Jest taki zamysł, znaczy fajnie by było, zobaczymy też właśnie, jak to będzie nam na to pozwalać czas i inne rzeczy oraz właśnie na pewno też motywacją będą wyświetlenia, nie?
Dokładnie.
Jeżeli wyniki będą większe, no to prawdopodobnie na dwa filmy w tygodniu na pewno przejdziemy, ale raczej nie więcej.
Nie, nie ma sensu. Nigdy raczej nie zobaczycie u nas daily na kanale Szama. Po prostu nie miałoby to zwykle sensu. Nie wyobrażam sobie codziennie jeździć i jeść jakieś takie dziwne i dziwne rzeczy. Nie, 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 nie ma szans.
Nie, nie ma szans. Daily na pewno u nas się nigdy nie pojawi, na sto procent. Myślę, że trzy razy w tygodniu już też się nie pojawi, że to będzie dwa razy w tygodniu.
Także możliwe, że dwa filmy w tygodniu się pojawią, ale raczej nie więcej. My też nie mamy tyle czasu codziennie, żeby się spotykać i nagrywać filmy.
Nie, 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 no broń Boże, to prawda.
Nie ma, nie ma takiej możliwości.
Jak to się nazywało?
Hinkali. To jest hinkali, stary.
Hinkali.
To jest taki pierożek gruz- gruziński z mięskiem.
Mam tu bez mięska akurat, ale chcę spróbować.
Okej. Mm, dobra.
Na ciepło na pewno byłby trochę lepszy, no bo już trochę tu siedzimy, mimo wszystko ogarnialiśmy tutaj kadr i tak dalej.
Mhm.
I na pewno na ciepło byłby dużo, dużo lepszy, ale jest niezły. Nie wiem, czy to by było jakieś moje ulubione takie, żebym to zamawiał.
Ja sobie spróbuję teraz placuszka z wieprzowinką. Ja jestem też mega ciekawy, jak będzie smakowało.
No ogólnie ja bardzo lubię placka.
Ja też, ale ja lubię go tak na sucho.
A to nie, ja nie.
Jadłeś ze śmietaną kiedyś placka? Dla mnie śmie- ze śmietaną placek to jest top tier ogólnie, nie?
Nie, to ja lubię takiego po zbójnicku, ale koniecznie bez pieczarek. Nie może być pieczarek.
Okej.
A jaki content będzie na kanale Szama?
Jedzeniowy. <laughs> Tak totalnie.
Jedzeniowo-rozrywkowy. To uważam, że jest dobre stwierdzenie.
Wiecie, my też nie jesteśmy znawcami kuchni, no ale lubimy jeść. I wiadomo, że pojawią się takie filmy jak Soda Stream, czyli wzięliśmy jakieś najdziwniejsze rzeczy, zaczęliśmy je gazować i to jest film typowo rozrywkowy.
Mhm.
Ale oczywiście też będą się trafiały filmy takie jak na przykład test food holli w montowni, gdzie jest typowo kulinarnym jedzonkiem i jest to rzetelna recenzja danych restauracji. Tak naprawdę wszystko, co jest związane z jedzeniem, będzie u nas na kanale.
Będzie u nas na kanale.
Nie, nie mamy czegoś takiego, że mamy jakąś konkretną serię.
Mm.
Na bieżąco sobie wymyślamy film, jedziemy nagrać i to wszystko, nie?
Ważne też w tym wszystkim jest to, też zapomniałem, no wypadło mi z głowy, przysięgam. Ważne w tym wszystkim też jest to, że po prostu chcemy być też kanałem jedzeniowym, tak jak Tomek powiedział, ale też nie chcemy, żebyście brali nas za jakiś autorytet Jedzeniowy. My nie jesteśmy ekspertami, nie jesteśmy krytykami kulinarnymi. My chodzimy i jeżeli tak jak właśnie nagrywaliśmy test food montownia, to mówimy, co nam smakuje, a co nie, tak realnie, nie? To też jest forma rozrywki, wiecie, to tak jakbyście poszli z kumplami na żarcie i pytacie, ej, smakuje ci?
Tak.
A on mówi
No wiecie, tutaj bazylia mi to nie...
to, co, to, coś tam, nie?
Jest git lub nie jest git, nie? My jesteśmy normalnymi chłopakami.
I tyle. Ej, nigdy jeszcze nie jadłem właśnie z tym serem paner, tikka masali, ani butter masali, żadnego w ogóle dania indyjskiego.
Masali.
No nie, nie masz tylko masali, nie wszystko kończy się masali. Butter chicken i tikka masala kończy się masali.
No i spoko, no i nie jadłeś, tak? Wszystko się zgadza.
Mhm. Że ten ser nie jest zły, ale wolę z mięchem.
<laughs> Ale wolałbym kurczaka.
Wolałbym kurczaka, no.
Mhm. A jeżeli chodzi o tą quesadillę, strasznie przyjemna.
Zdecydowanie. Ja nie przepadam za Meksykiem z kurczakiem. Meksyk musi być albo z wołowiną, albo z szarpaną wołowiną.
A ja właśnie bardzo lubię, ale będziemy mieli tutaj okazję zjeść chyba szarpaną wołowinkę w takosku, więc zaraz się za niego łapniemy.
Tak, dokładnie. Mamy tu jeszcze sos i pico de gallo i limon, limonkę do polania.
Okej.
Więc fajnie.
Mhm.
A w ogóle spróbowałem jeszcze tego awokado, co tu jest.
Okej.
I jest okej, ale jest dziwne, bo jest cała zblendowana i ma w sobie kawałki. A ja wolę, jak wszystko jest podobnej struktury w guacamole.
Okej, ciekawe.
Kiedy w takim razie zaczynacie nagrywać coś na swoje kanały?
Pomidor.
Nie no, ja na, ja na pewno w tym roku coś wrzucę.
<laughs>
Ja myślę, że nie, jeszcze może nie. Jak wlatuje ten film, to albo już do mnie na główny kanał wleciał film, albo wleci niedługo, ale bezpiecznie odpowiem, że do końca tego roku na pewno coś wleci. Na sto procent.
W moim przypadku jest to tak, że niekoniecznie na mój, mój, mój kanał coś wleci. Ten kanał to może posłuży jako kanał do streamowania. Wiecie, tak żeby sobie z wami pogadać. Natomiast jest pomysł na drugi kanał i możliwe, że on już też istnieje. Jest to kanał z Pawłem. Do końca wam nazwy jeszcze nie zdradzę, ale będzie to kanał typowo technologiczny. Nie chcę nic mówić więcej, bo sam jeszcze za dużo nie wiem, przez to, że jeszcze to nie idzie jakoś do przodu. Jak najbardziej zobaczymy, jak to będzie wyglądało za, za jakiś czas, a może wy już widzicie efekty. Natomiast na mój kanał raczej w najbliższej przyszłości nic nie trafi. Niestety.
Czy będą zaproszeni jacyś goście do wspólnej szamy?
No jasne, że tak! Szama łączy, szama... Co ty robisz?
Mam jedzenie w mordzie, nie wiem jak mówić, nie? To pokażę kciuki.
Mm.
Mamy w planach jedną fajną serię, gdzie będziemy z innymi influencerami, więc na pewno będzie taka fajna szama też z ludźmi.
Mhm.
Ale czy poza serią coś będzie? Nie wiem.
Ej, ale ogólnie teraz na przykład przed nagrywką wpadliśmy na pomysł, żeby odpalić sobie streamka z grilla, na przykład zaprosić kilku ludzi, właśnie influencerów. Byłoby to całkiem ciekawe, może.
To by było spoko.
Może na coś takiego wpadniemy. Znaczy wpadliśmy na to, tylko że może coś takiego zrealizujemy.
Albo jak nam się zechce, będziemy mieć na to chęci i pomysł, to zorganizujemy w ogóle w Trójmieście grilla. Dla, dla szamowców, żeby wszyscy wpadli, kto chce.
Grilla szamy. Grilla dla szamanów.
No, grill dla szamanów. To jest pomysł.
Może ogarniemy.
Więc na pewno ktoś się pojawi, filmy z innymi youtuberami się pojawią, ale po prostu nie teraz jeszcze.
Są zaplanowane, ale jeszcze nie są w realizacji.
Mhm.
Mhm.
I polej se, mm, tak, i powiedz mi, że meksykańska kuchnia z kurczakiem jest lepsza.
Limonką? Spoko, powiem.
Nie powiesz. Co ty?
Mm. Spadła mi.
Myślałem, że się wystraszyłeś limonki.
Dobra.
Dobra, lepsza, nie?
No, z kurczakiem byłoby lepsza.
Nie ma opcji, stary, nie ma opcji.
Byłoby lepsza. Ej, dobra, ale wolę kurczaka.
Niemożliwe.
Nie, no wolę kurczaka.
No dobrze, super, cieszę się.
A czy będziecie robić odcinki w stylu najgorszy versus najlepszy?
Na pewno coś się zdarzy nagrać.
Nie no, na pewno, no na sto procent coś z tego nagramy. Jeszcze nie wiemy kiedy i tak dalej i co, ale na sto procent.
Jest to brane pod uwagę, ale jeszcze konkretnego filmu żadnego nie wymyśleliśmy, ani nie nagraliśmy.
No tak, ale na pewno się pojawi coś stylu najlepszy, po prostu najgorszy.
Mhm.
No nie chcę powiedzieć na głos, żeby nikt tego nie, nie nagrał, ale można to zacenzurować, a Powiem tobie i zareaguję, a ty wiesz, nasz charyzm mamy, że próbowaliśmy wszystkiego.
No, no. A no tak.
Uważam, że to jest mega dobry pomysł na film.
To jest dobry pomysł. Dobry... I nie widziałem tego na YouTubie.
Tak, też tego nie widziałem na YouTubie.
Jakbyście mieli jeść jedną potrawę do końca życia, co by to było?
Nie spoko pytanie, nie wiem.
To jest głupie pytanie.
At the moment, na teraz po prostu, to zakochałem się ostatnio w kurczaku po koreańsku z ogórkiem, sezamem i ten kurczak jest w paście gochujang i z ryżem.
Mhm.
Teraz to jest moje ulubione danie, naprawdę, po prostu od tygodnia.
Okej.
Nie żartuję, po prostu raz to zjadłem i miałem tak. Ojejciu.
Okay.
Mhm, bo to ci się nie przejada.
Mhm.
Masz ryż, kurczaka w paście gochujang, który lekko tak pali, ale minimalnie. I masz ogórka takiego z sezamem też w paście gochujang w takiej zaprawie.
Mhm. Okej.
No stary, świetne.
Ale myślisz, że byłbyś w stanie to zjeść również na śniadanie i na kolację?
Do wszystkiego tak idzie zadać pytanie moim zdaniem. Ej, a był...
No właśnie, dlatego ja nie lubię tego pytania, ale w moim przypadku byłby to bezpieczny wrap z kurczakiem, stary. On ma wszystko.
O.
Masz warzywka, masz mięsko.
I co, zjadłbyś to na śniadanie, obiad i kolację?
Myślę, że śmiało.
Wow.
Wow. Zjadłem to na śniadanie również.
Ej, nałożysz mi trochę placka?
Młodziutki, chcesz jakiegoś sosiku tutaj?
Tak, możesz trochę polać, ale nie chcę na pewno tych pieczarek zajebanych, no.
Pieczarek. Dobrze, nie dam ci pieczarki.
Nienawidzę.
Czy będą jakieś challenge jedzeniowe w stylu jak były wielkie miski Jawora albo podobne?
Nie, nie będzie, <laughs> nie będzie.
Chyba nie będzie. <laughs> Wielkie miski były fajne do oglądania.
U nas widzowie. Tak.
Podobno przez was, przez was widzów, ale nie da się.
Ja na przykład nie lubiłem tego oglądać. Nie wiem, jak to jest tak, że wy tak to ulubiliście u Pawła. Props, bo ja nie mogłem oglądać tych wielkich misek.
Problem jest taki, że jak nagrasz taką miskę, to przez cały dzień później czujesz się jak trup.
Potwierdzone po nagraniu wielu misek.
Tak, dlatego yy, nie.
Nie, nie będzie u nas na pewno.
X, X dla misek, nie robimy misek.
Mm.
Nie chcemy misek.
Challenge'owych rzeczy jedzeniowych nie będzie w tym kanale.
Yy, tak, tak, jeżeli chodzi o to, to nie.
Nie będzie.
No.
To jest kanał bardziej jedzeniowo...
Rozrywkowo-recenzyjny.
O, można tak uznać.
Mhm.
Czy dołączy ktoś jeszcze?
Nie no, Szama to jest raczej hermetyczna grupa dwóch osób. No chyba, że będzie jakiś genialny pomysł, żeby Szama była trzyosobowa.
Szama... Mhm. Nie myśleliśmy o tym w ogóle nawet, nie?
Nie.
To miało, wpadło na pomysł, że jesteśmy we dwójkę i nawet nie było, żeby kogoś wziąć dodatkowo czy coś, nie.
Mm-mm, mm-mm. Nie było w ogóle tego w planach, ale no nie wiadomo.
Wydaje mi się, że nie, że to się po prostu nie wydarzy.
Raczej nie, raczej nie.
Że niepotrzebna by nam była raczej...
Założenie Szamy było takie, że są, że my jesteśmy we dwójkę i może być taka sytuacja, choć wątpię, żeby była, że stwierdzimy, a chcemy szamę trzyosobową. Raczej się to nie wydarzy, ale może tak być, nie wiadomo.
Znaczy może...
Może, może.
Na, na pewno będzie tak, że co jakiś film będzie się pojawiał ktoś. Na przykład jak był na food hallach bufetowy Bartek.
Oczywiście. Tak, bo Bartek, tak.
To była u nas postać epizodyczna. On będzie raz na jakiś czas się pojawiał.
Epizodyczny.
No bo wiecie, na przykład jak szliśmy do food hallu, nie dalibyśmy rady zjeść wszystkiego. I uznaliśmy, że weźmiemy Bartka i po prostu jadł z nami, żeby jedzenie się nie zmarnowało, nie?
On lubi szamę. Tak.
Więc dlatego był bufetowy Bartek. Dodatkowo miał coś do powiedzenia, kolejna osoba, żeby wyrazić opinię.
I bardzo dobrze, żeby mu się przydał przy ocenie azjatyckiego jedzonka, prawda?
Chy- chyba tak, no chyba tak.
Także super.
Fajnie i myślę, że ktoś będzie się epizodycznie właśnie tak pojawiał w takich filmach.
Postacie epizodyczne jak najbardziej tak, natomiast właścicieli zostaną, właściciele kanału zostaną raczej we dwójkę.
Szama.
Szama.
Przecież to jest moje pierwsze Q and A w życiu.
Wow.
Naprawdę, nigdy nie, nigdy, nigdy nie, nie, nie wiem czemu nie pytałem się widzów o to, żeby zadawali mi pytania, ale może czas to w końcu zrobić.
Moje chyba czwarte?
Powiem ci, że jak tak byłem strasznie cholernie głodny przed nagrywką, to na ten moment nie jestem.
No ja też nie.
<laughs> Jestem zapchany i ja nie zjadłem dużo, tylko zjadłem różnego jedzonka wiele.
Ja jestem tak najedzony, naprawdę bardzo.
Czy wasze relacje z Pawłem i Olą pogorszyły się od momentu pojawienia się Maksia?
Nie ma różnicy zupełnie.
No, nie ma różnicy. Nie wiem, czy w ogóle ktoś wpadł na to, że mogłaby być różnica w podejściu.
Mm.
My jesteśmy dorosłymi ludźmi, pamiętajcie. My jesteśmy dorosłymi ludźmi.
Ja mam szesnaście lat.
Ja mam na przykład lat dwadzieścia osiem. Jesteśmy dorosłymi ludźmi i szanujmy się, nie?
Nie, no słuchajcie, no co, no Paweł i Ola mają Bobasa.
Jest ona się...
Bobas jest super, też się nazywa Maksymilian, więc musi być spoko gość.
Tak.
Więc co, no nie no, mamy bardzo dobry kontakt. Ja uważam, że no mniej się widzimy, ale tak mentalnie jest tak bardziej utwierdzony też ten kontakt, tak psychicznie.
No Paweł w końcu jest tatusiem, to też troszeczkę mu się zmieniło, ale nie dużo, o dziwo.
No.
On już tatusiem był od kilku lat.
Tak, to prawda, on się mega szybko zestarzał, ten człowiek. On tego i tak nie ogląda.
Tak.
On mi pisał, że on nie obejrzał jeszcze żadnego całego filmu Szamy, a to jest ostatnie pytanie, więc...
Masz to teraz?
I z Olą też nic.
Nie, zupełnie.
Ja z Olą mam normalny kontakt, normalnie piszemy, zgadujemy się i tak dalej.
Ja nie ukrywam, że ja ogólnie z Pawłem i Zorą nie mam takiego kontaktu codziennego, natomiast jeżeli, natomiast jeżeli my się złapiemy, no to jest, jak miał, czemu miał być coś innego, to jest...
Ja też nie. Naprawdę jest po prostu tak, że no nic się nie zmieniło. No co, no jest po prostu Maksio. Jak gdzieś idziemy, to jest dodatkowo Maksio. No to, to jest dodatek, to jest mega dobry dodatek, nie?
Jest trzeci braciak.
Ja się...
Dodatek.
Co, czemu się śmiejesz, że nazwałem dziecko dodatkiem?
To jest addon.
No ale to jest fa- fajny dodatek, nie? I wiesz, jadę do Pawła i do Oli i tam jest Maksiu jeszcze, nie? Tak to zawsze się cieszyłem, tylko że są pieski.
Ja...
O, pieski fajnie. A po chwili nagle stary jest Maksiu i on tak na mnie. Heee! Ja, wiesz, to jest zadowalające, nie?
Maksiu?
Nie, nic się nie zmieniło. I co, wyszło tak, że to było ostatnie pytanie. Nie mam więcej pytań.
Niestety zadaliście za mało pytań.
Nie no, uznaliśmy, zadaliście dużo pytań, ale uznaliśmy, że wybierzemy takie najlepsze, najważniejsze, takie zupełnie, żeby też nie robić za długiego tego mukbanga. Jak wszyscy robią te mukbanki jakieś takie długie, to ja uznałem, że fajnie będzie, jak on chyba będzie taki krótszy, że zjemy, pojedliśmy, coś tutaj się najedli, ale i odpowiedzieliśmy na to, co mieliśmy odpowiedzieć i tyle, nie?
No! Tak. Tak. Dobrze, jeżeli chcielibyście również zadać jakieś pytania, zostawiajcie je w komentarzach. Przy następnym mukbangu będziemy właśnie czytać. Tam, stamtąd.
Tak, zgadza się.
Z, z, tutaj na dole, pod tym filmem. Właśnie tutaj na dole.
Na razie. Ja nie wytrzymam.
Kanał Szama.
Każdy poniedziałek o szesnastej piętnaście.
Pa, pa!